Halo, halo, dzień dobry, jestem Selvo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rise of the Tomb Raider u mnie na kanale. Na samym wstępie zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapcie w górę mile widziane. To pozycjonuje mój film, pozwala mi dotrzeć do większej ilości osób. Zapraszam również do wspierania kanału, wspierający wyświetlają wam się właśnie na ekranie. I bez zbędnego przedłużenia przejdźmy sobie z powrotem do rozgrywki. Jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy sobie poprzedni odcinek, więc
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
mamy ten grobowiec, do którego mamy się dostać. Oczywiście samouczek skakania, bo jakbyśmy nie znali. Chwila, przepraszam, muszę sobie przyciszyć słuchawki. Tylko nie wiem, w którą stronę to robić. Okej, mam, znalazłem, już wiem, w którą stronę. No, więc jakby nie wiedzieć, dzięki za przyjęcie serii. Widzę, że Tomb Raider jest gitówka, więc jak najbardziej się cieszę. Na przygody Lary i tak chcę, nawet jeśli seria będzie oglądana tylko przez osoby, które lubią Tomb Raidera, to jak najbardziej się z tego powodu cieszę, bo Tomb Raidera chcę nagrać i Tomb Raider będzie.
Już tu są.
Oho, tak kurde nie bardzo. I co teraz, Laro? Co, hap hap, nie? Łocie, panie. Ma strasznie nienaturalnie długie skoki. To jest rzecz, która gdzieś mnie tam trapiła, jak grałem po raz pierwszy, bo wydaje mi się, że Lara ma strasznie nienaturalnie długie te skoki. Wiecie, o co chodzi? Że ona po prostu biegnie, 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 biegnie. No i mało biologicznym jest to, że ona tak daleko będzie mogła skoczyć, nie? Jeszcze sprint tutaj jest, ale sprint nie daje nam dalszego skoku, bo one i tak już są długie, <laughs> więc dalsze skoki byłyby niepotrzebne. Zbliżamy się, fantastycznie. Dzień dobry. Dzień dobry. I pewnie...
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
Ooo. Coś tu mamy? Jak zauważyliście, na początku odcinka jest inne intro, bo tamte wrzuciło mi prawa autorskie, <laughs> więc musiałem je zmienić. A nie chcę was zostawić bez intra, jeśli chodzi o Tomb Raidera akurat. Bo jak w innych seriach nie przeszkadza mi miniaturka na początku, jednak Tomb Raider chciałbym, żeby miał intro, nie? Więc tak... Oho, nie lubię takich dziur. <laughs> Nie lubię takich dziur. Co, pojawi się jakaś szkielecik albo coś?
Niech to. Świeć.
A no jo. <laughs> Jest i szkielecik. No dalej, Lara. Ale bardziej nie wiem, są skorpiony? Chyba tak. Bardziej od tych szkieletów przerażają mnie te skorpiony. <laughs> Wlazmy do gęby. Fu. Fu.
I teraz co F? Jezu, nie pamiętam już, naprawdę. Dzień dobry. Kolejne 150 punktów PD. Grobowiec proroka, przeszukaj korytarze grobowca. Dobrze, dostaliśmy się.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom.
Fajnie, fajnie.
Zakon Trójcy.
O, coś tu mamy do zebrania. Nagroda, fajnie. Czy to mi się liczy do... Nie. Nie liczy mi się. Skrzynie z monetami też się nie liczą. To pytanie, gdzie to może być? Dzień dobry, czy my coś tutaj mamy? Uuu. Tutaj mamy freska.
Proroka zgładził zakon Trójcy.
Okej, uczymy się dalej greckiego. Fajna opcja. Fajna opcja. I tutaj coś jeszcze widziałem.
Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy, że wyznawcy proroka budują wielki grobowiec przy oazie na obrzeżach Werii. Co gorsze, o ile myśleliśmy, że grobowiec jest przeznaczony dla proroka, Trójca uważa, że ten wciąż żyje. Doniesiono nam, że głosi herezję wśród naszych obywateli, wabiąc coraz więcej wyznawców opowieściami o tym, jak pokonał śmierć. To kłamca i heretyk przypisujący sobie cuda, do których zdolny jest tylko Bóg. Przysięgłeś, że nie żyje. Czyżbyś zawiódł nas?
Jezus Maria, czuję się, jakbym słuchał <laughs> gadania o polityce. <laughs> Naprawdę. Oh my god, ale nie wrzucajmy się w te ekscesy. Idźmy sobie dalej. Idźmy ładnie tu. Uuu. Okej, o tym zapomniałem. I to tak konkretnie zapomniałem, bo się <laughs> trochę przestraszyłem. O, hit. Ja tam lubię się tak, wiecie. Ja jestem strachliwy chłopiec, no. Wstydliwy też. Na żywo to bym sobie tak do was nie pogadał, jak gadam sobie tutaj, nie?
Detonują ładunki, by wejść.
No, na żywo bym sobie tak... No halo, tak grób bezcześcić? Jak to wolno? Tam widzę, tu możemy sobie to strzelić. No i tutaj ta ściana, która sika wodą, więc najprawdopodobniej tak, nie?
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
No pewnie tak. Jeszcze poczekajcie sekundkę, bo ja chcę zobaczyć, czy ja mam na pewno włosy na Pure Hair, na tym takim największym, co jest dostępne. No tak, mam. Dobra, nieważne, nieważne. U, coś mi te włosy tak, Lary, nie odpowiadały. Czy coś tutaj mamy? Nope. Tu będzie zjazd. Czy tutaj coś jest? Nie ma. Dobra, no to go, go.
Aha, jak zawsze postawiłaś nogę tam, gdzie nie trzeba. Okej. <laughs> Myślałem, że nie trafię. O, tutaj E. Pewnie słyszycie moją klawiaturę w tle. <laughs> Nie czuję, gdy rymuję. Shifta. O, akurat ostatnio wymieniłem shifta, więc działa mi perfekto. No, Lara, brawo, brawo. Jesteśmy? Jesteśmy. Baram, pam, pam, pam. Uuu, jak tu ładnie.
Niesamowite. Udało nam się, tato.
Ładnie, ładnie. Czy coś tutaj mamy do zdobycia? Ja chyba muszę i tak tam skoczyć. Nie pamiętałem, że ty tu na główkę skaczesz. Taki dziwne trochę, ale dobra.
Muszę znaleźć sposób, by wspiąć się wyżej.
Czy... O, tutaj coś jest do zbicia, czekajcie.
Może zdołam podnieść poziom wody.
Bo widzę tam, że coś do zbicia jest. Co to mi robi? Wyzwanie! O! Czy tutaj coś jeszcze gdzieś do zbicia jest? Czekajcie. Tam jest. Co jest to zbijmy. 2 na 7. Nie. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze to będę miał do zbicia? Pewnie, pewnie jo, pewnie tak. No nic, będziemy szukać.
Może uda mi się przebić przez tę ścianę.
No to wiem, Lara, już widzę, że tutaj muszę klikać. Widzę. A czekajcie, jeszcze sobie zobaczę tutaj. Jest to, więc to jest to wyzwanie, które musimy ukończyć. Okej, artefakty 1 na 2, więc tutaj pewnie gdzieś jeszcze artefakt będzie, bo to jest końcowa scena, to jest chyba koniec zaraz. Jesteśmy stąd. Tu mamy skrzynię z monetami, tu mamy skrzynię z monetami, tu mamy zadymę, wyzwanie, więc tu musimy się dostać po te skrzynki z monetami jeszcze, żeby mieć wszystkie freski, mamy wszystkie dokumenty, musimy jeszcze 3 znaleźć? Ja przegapiłem dokumenty? Czy tu będą? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Może uda mi się tą pierwszą tą zrobić na 100%? I don't know, zobaczymy. Zobaczymy. Czy tutaj mi się Laro podniesie, tak jak powinno się podnieść? Podniesie, super. Shiftem można sobie płynąć szybciej. Alright. Zapraszam. Jeśli dobrze pamiętam w ogóle z tego, jak wychodził Rise of the Tomb Raider, to ten kawałek, który właśnie przechodzimy, on był chyba jako demo? Patrzę, czy ja coś tutaj mogę jeszcze zbić, bo nie chciałbym... Możesz mi się schować? Czy tu już nic więcej nie ma do zbicia? Dobra, rusz się, Laro, bo irytuje mnie ten zmysł przetrwania. Sorry, ale irytuje. Nie, tutaj jakoś nic nie widzę do zbicia więcej. Może jak przejdziemy dalej, to będzie? No dobra, no to siup dup.
Oh, right. Mamy to. I teraz do jakiego to nam się poziomu podniesie? Do tego, okej. Czy my się tutaj możemy dostać? Nie, nie możemy się... A tutaj możemy się dostać? Bo to tak wygląda, jakbyśmy mogli. Nie możemy, czyli musimy i tak tutaj się dostać. No dobra. Oj, Lara, co to było? Kobito. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Tylko czy my tutaj zejdziemy? Nie widzę, żebyśmy mogli tędy przejść, więc nie wiem, jak my to tutaj zdobędziemy wszystko. O, jest tutaj to. Okej, czy ty możesz stąd zejść? Możesz i ci się nic nie stanie. Super. Ja bym chciał sobie tutaj zejść. O, proszę bardzo, kolejne. Spadnij. Okej. Tutaj chyba powinna być jakaś ewentualnie skrzynka. Tu mamy coś do zebrania, więc spoko. O, tutaj coś widzę. Fajnie, fajnie. I tutaj też coś jest. A, to jest ta skrzyneczka. To zbierzmy sobie. O, tu mamy coś, bo się świeciło. Ładnie. Super. Dobra, mamy 7 tych. Naciśnij, aby zebrać. Zbierzemy sobie więcej tych monet. Dobra, jeszcze jedna skrzynia, więc skrzynia z monetami gdzieś jest z tej strony. 4 na 7 mamy tego, więc spoko. I gdzieś tutaj jest jeszcze jedna skrzynka tu. No dobra. Zobaczmy, czy uda nam się ją znaleźć. A, świeci się, świeci, fajnie. Tu jest jeszcze jedno. 5 na 7. Czy ja się teraz tutaj jakoś dostanę do góry bardziej? O, patrzcie, dokumencik, ale bym go ominął. Możesz, Lara, go zebrać? Thank you.
Panie, to niemożliwe. Własnoręcznie przeszyłem serce proroka dzidą. Patrzyłem, jak umiera. Jego ludzie zapewne ubrali innego człowieka w szaty zmarłego proroka, aby dalej szerzyć jego kłamstwa. To banda pokonanych, zdyskredytowanych wygnańców. Udamy się na południe i wyrżniemy resztę jego ludzi, ale prorok nie żyje. Przysięgam.
Mhm. No okej, czyli niby żyje, ale nie żyje. Dobra, wszystko wiemy. Tylko pytanie, czy ja się teraz tutaj jakoś dostanę do góry, czy muszę się wrócić do wody? Chyba muszę się wrócić do wody. Ale to wait, bo tutaj... Nie, to już mam... A okej, dokumenty jeszcze dwa, artefakt jakiś nam jeden został. Czy tutaj coś jeszcze mam, co mógłbym zbić, zdobyć, czy coś? Nie wiem, czy tutaj się jeszcze mogę dostać, bo tu wygląda, jakbym mógł. A no mogę, patrzcie.
Mapa archiwisty. Mapy archiwisty odkrywają położenie dokumentów, artefaktów i fresków. Czy artefakt mamy gdzieś tu obok? Tu mamy dokument i jeszcze jeden dokument jest tu. Okej. Tylko że ja tego nie widzę pewnie, nie? No dobra, ale artefakt gdzie będę miał? Wyżej? Ale ja się wyżej nie dostanę chyba. Czy stanę się... No nie ma szans, żebym ja się wyżej dostał. Bo tutaj raczej nic nie ma. Możesz mi tu zeskoczyć, Laro, do tej wody? To jest za daleko, czyli tutaj gdzieś musi być... Gdzieś tutaj musi być artefakt. Tylko tak, kurde, no nie wiem, czy mi się chce go aktualnie teraz szukać, nie? A jest, o patrzcie, Bailando Ela Ela. I potem trzeba wejść do góry po... No zbierz go, kobito, zbierz go.
Kolejny symbol religijny. Ten jest jednak prosty, wykonany własnym sumptem. Wokół proroka skupiali się wyznawcy z różnych warstw społecznych.
Nie, to nic, co mógłbym, ten nie ma. Dobra, czyli artefakt drugi mamy, czyli zostały nam tak naprawdę dwie te i to zadanko do końca, żeby mieć tą stronę obcykaną. No dobra, no to my i tak udamy się na górę, bo jeśli chodzi o... Jezus Maria, żeś uciekła mnie stąd. Jedna jest tutaj. Dokument jeden jest tu. A drugi dokument jest tu po tej stronie. Czyli tak jak wejdziemy do góry, tutaj musimy jeszcze jeden dokument znaleźć. I lecimy sobie potem dalej. Tak jest, tak jest. Może tą pierwszą akurat lokację zrobimy na 100%. No bo tutaj mi gra pozwala iść dalej. Więc możemy w sumie to zrobić. Tylko nie wiem, czy to jest sens. Nie ma sensu. Wygląda, jakby to było wyżej. Uuu, jajaj, skacz. Super. O, tu mamy, proszę bardzo.
Panie, jadę na czele małej armii wiernych, uzbrojonych i gotowych do akcji żołnierzy i mam dobre wieści. Znaleźliśmy grobowiec proroka. Na drodze zaatakowali nas szaleńcy walczący pod sztandarem proroka, ale z łatwością ich pokonaliśmy. Puściliśmy jednego żywcem i podążyliśmy za nim do oazy. To, czy prorok uciekł śmierci, czy kto inny nosi jego szaty, nie ma znaczenia. Wybijemy wszystkich w środku, a grobowiec w końcu spełni swoją rolę.
No, czyli no było i się zmyło, tak? No dobra. Jeszcze tylko patrzę, czy ja tu coś jeszcze mam do zbicia. Tu jest do zbicia, proszę bardzo. Super, 6 na 7, jeszcze jeden.
Tam jest jeszcze jeden. Sięgniesz go stąd? Bailando, wyzwanie ukończone zadyma. Fajnie. Więc już możemy sobie lecieć dalej z fabułką. Uuu, łap się kobito, łap się kobito. Nie spadaj mnie stąd. Uuu, tu jest skok. Dobra. I tu jest też skok. Dobra. Czy coś tutaj... Czy my już mamy wszystko? Patrz! Nie, nie, jeszcze jeden dokument, który jest tutaj w środku. Okej. Gdzieś... O, właśnie mi się podświetlił.
Muszę podnieść poziom wody.
Tutaj jest.
Panie, ostatni wyznawcy proroka zabarykadowali się w grobowcu. Rozbiliśmy obóz i przygotowujemy się do szturmu. Tuż przed zamknięciem bram dostrzegłem człowieka podającego się za proroka i muszę przyznać, jest do niego podobny. Ale to niemożliwe. Nieważne. Przed zmierzchem wszyscy w środku zginą. Zakon Trójcy położy tej herezji kres.
No, to była trójca. Mhm. I co mamy tutaj pełne? Patrzcie, mamy pełne. Czyli to było najprostsze. Zwiększenie umiejętności językowych. Fantastycznie. Tłumaczysz Grekę na drugim poziomie. Fajnie. Nie wiem, jak tu dostać. O, tu coś mamy. Tu coś mamy. Kolejne pieniążki. Uuu, poziom wody się podnosi. Dobra, czyli tutaj możemy to rozbić. Okej, tu woda leci, tu podnosi. I teraz ja sobie skaczę tu. Na to, tak? I teraz jak? Chyba tu, bo tu mamy ściankę. Okidoki. Poszło sprawnie, poszło sprawnie. Jezu, myślałem, że się Lara nie złapiesz, nie? Dobra, i tu. Coś dalej? Powiem wam, że niezły chwyt ma, nie? <laughs> Co, do góry? No, to do góry.
Jest. Pusto. Nic tu nie ma. Nie. Nie. Coś przeoczyłam?
Ustawić ładunki! Grobowiec proroka. Nareszcie. Artefakt? W środku. Miejmy nadzieję. Otwórzcie to. Ostrożnie. To może być zabójczo niebezpieczne.
O, to na pewno. <laughs> To na pewno.
Kim u diabła jesteś?
Jesteś inteligentną kobietą. Zdaje mi się, że już to wiesz.
Trójca.
Gdzie jest artefakt?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie igraj ze mną! Przyszliśmy tu za tobą.
Słuchaj. Grobowiec był pusty, gdy tu przyszłam. Nie było w nim ciała, ani tym bardziej żadnego artefaktu.
O, <laughs> mówiłem, uwaga. <laughs>
Na ziemię!
Oho, będziemy strzelać. Żegnam. Żegnam. I co my mamy? Gdzie ja mam biec? Tam mam biec, dobra. No to spidalam. Lewy shift, żeby... No to już ogarnęliśmy, że lewy shift to jest do biegu szybciej. Dawaj, Larcia, podnoś się. Ciśniemy. Uuu, co to było? A mi tutaj ścięło. Ja pitole.
Ruszaj się biegiem!
Komputer, tak się nie robi. Nie w takich momentach. Dawaj, Lara. To ci spadło na nogę, ale dobra, nieważne. Oczywiście jak zawsze się nie złapałem. I tu się demo kończyło, <laughs> ale my se pobiegniemy dalej. Właśnie w tym momencie. <laughs> O, nie lubię tego, jak to tak spada. Ta woda się zawsze zazwyczaj niszczy. Teraz jest git.
Co to jest?
Jonah!
Laro!
Mam ci tyle do powiedzenia, nie wiem.
Znalazłaś grobowiec proroka?
Tak, ale ktoś mnie śledził.
Kto? Co takiego?
Ludzie, którzy mówią o sobie trójca, próbowali mnie zabić.
O co tu do cholery chodzi? To wygląda groźnie.
Grobowiec był pusty, ale zdaje mi się, że szukali boskiego źródła.
Artefaktu, którego szukał twój ojciec?
To nie wszystko. Na grobowcu znalazłam ten symbol. Wiedziałam, że gdzieś go już widziałam. Nie dawało mi to spokoju. Właśnie wtedy doznałam olśnienia. Widziałam go tutaj, w jednej z książek taty. Posłuchaj. Zaginione miasto Kitież. Podobno zniknęło gdzieś na Syberii około XII wieku. Według legend w przeddzień najazdu Mongołów zniknęło pod powierzchnią jeziora.
Co to ma wspólnego z artefaktem proroka?
To ten sam symbol.
Laro!
Jeśli boskie źródło jest ukryte w ruinach zaginionego miasta Kitież i czeka na odkrycie, to muszę tam jechać.
Na Syberię? Żartujesz sobie?
Pomyśl tylko, gdyby artefakt naprawdę pozwolił nam odkryć tajemnicę nieśmiertelności, wszystko wyglądałoby inaczej. Choroby, cierpienie, śmierć znikną.
Czy ty słyszysz, co mówisz?
Jonah, tyle razem przeszliśmy. Wiesz, że jeszcze tyle do odkrycia. To może być prawda.
Nie obchodzi mnie, czy to prawda. Straciłem już zbyt wielu przyjaciół. Nie chcę stracić też ciebie.
Tacie nie udało się wpaść na trop Kitieżu. Poświęcił temu wszystko.
Również ciebie. Przestań obwiniać się za to, co się stało. Sam dokonał wyboru.
Nie mogę tak tego zostawić. Nie teraz, to wszystko, co mam.
Nieprawda! Gdybyś pomyślała spokojnie przez 5 minut, może byś to zrozumiała.
Jonah?
Przestań! Rzuć książkę!
Nie powstrzymasz nas! Niech to, Laro. Co my teraz zrobimy?
Ja ich tu naprowadziłam, Johna. Jeśli boskie źródło istnieje, musimy dotrzeć do niego pierwsi.
Ruszamy na Syberię.
Mamy zapis. Podziało się, podziało się, powiem wam szczerze. No to Syberia.
Laro, jesteś tam? Znalazłem schronienie.
Johna! Johna! Jeśli mnie słyszysz, zawróć. Nie próbuj mnie szukać. Muszę zrobić to sama.
No okej, mamy zapis,
Muszę znaleźć schronienie.
więc resztę zrobię sobie w kolejnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym już niedługo. Trzymajcie się. No i cześć.